Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj nagrywam się dla Was, ponieważ chciałabym zarekomendować jedną z firm, ponieważ wiem, prowadząc dwa salony beauty w Radomiu, że taka opinia szeptana, przekazywana jest bardzo ważna. I teraz jako z punktu widzenia klienta, przedsiębiorcy chciałabym zarekomendować agencję interaktywną SEOmotive. Oni dwa lata temu, kiedy otwierałam pierwszy salon, stworzyli dla mnie wizytówkę Google i wypozycjonowali ją tak, że dosłownie po dwóch, trzech miesiącach pojawialiśmy się już w pierwszej trójce, jeśli chodzi o wyszukiwanie fraz kluczowych właśnie związanych z paznokciami, ponieważ moje salony to centra stylizacji paznokci. Nie wiem, jak oni to zrobili, natomiast naprawdę wyróżnialiśmy się spośród konkurencji, a salonów w Radomiu jest naprawdę setki. Jak nie pokusiłabym się, że na pewno ponad tysiąc, na każdej ulicy po kilka, w związku z czym konkurencja jest ogromna. Ponieważ wtedy mi się udało, teraz jak we wrześniu otwierałam drugi salon, Tytanowe Centrum Stylizacji, zleciłam im stworzenie kolejnej wizytówki i bardzo zależało mi na tym, żeby fraza kluczowa manicure tytanowy i pedicure kwasowe wyszukiwały się bardzo wysoko. I co się okazało? Mamy luty, czyli niespełna pół roku, nasze dwa salony są w pierwszej trójce. Czyli mój pierwszy salon, który otworzyłam dwa lata temu, jest na jedynce, a Tytanowe Centrum Stylizacji jest na trójce. Nie wiem, jak oni to robią, ale robią to bardzo, bardzo dobrze. W związku z czym powierzyłam im też stworzenie strony internetowej mojego drugiego salonu. I okazało się, że pan Sławomir zrobił tą stronę tak, że jestem po prostu nią zachwycona. Ona się wyróżnia wyglądem, jakością, ale wyróżnia się też chyba taką technologią tych stron. Ja kompletnie jestem zielona w tym temacie, ale strona jest przepiękna, spełnia wszystkie moje oczekiwania, wymagania, a nawet je przerosła. Pan Sławomir sam ją stworzył, jej wygląd, ułożył teksty, teksty do minimalnej tylko poprawy i redagowania przeze mnie. Moim zadaniem to było tylko wskazać kolor kluczowy, taki wiodący salonu, styl salonu, wyposażenie salonu i przesłanie zdjęć, które chciałabym, żeby pojawiły się na stronie. W związku z czym z całego serca bardzo tak stanowczo i pewnie mogę zarekomendować współpracę z SEOmotive. Wiemy, że <laughs> faktycznie w Polsce małym i mikroprzedsiębiorcom naprawdę jest ciężko się wypromować i zaistnieć, jeżeli otwieramy jakąś nową branżę czy jakiś nowy punkt i mamy ogromną konkurencję. Natomiast im się to udaje, im się nie udaje, oni po prostu potrafią to zrobić. Dlatego bardzo serdecznie polecam, odzywajcie się do nich, możecie się odezwać do mnie o rekomendacje. Ja zawsze Śmiało ich polecę i chętnie z Wami porozmawiam. Także doceniam to, że moje klientki przekazują sobie o nas opinie i przez to rekomendują nasze salony, dlatego wiem, że rekomendacje są bardzo ważne, stąd nagrywam ten filmik specjalnie dla nich, bo mało kto ostatnio potrafił mnie tak pozytywnie zaskoczyć jak SEOmotive właśnie. Dziękuję bardzo za moją piękną stronę i za chwilkę zlecam e, budowanie strony pierwszego salonu, bo ta, która działa w tym momencie, nie jest aż tak profesjonalna i tak dobra jak strona stworzona przez pana Sławka z SEOmotive, dlatego za chwilę siadam do e, zdjęć, do wybierania zdjęć, przesyłam i robimy e, drugą stronę, e, żeby oba salony e, były na takim samym poziomie, jeśli chodzi o e, internet, o Google i W W W. E, Pozdrawiam serdecznie i życzę, życzę samych sukcesów i e, motywacji e, do działania, jeśli chodzi o prowadzenie działalności w Polsce.